W centrum Warszawy, na schodach Pałacu Kultury i Nauki, brudna dziewczynka w podartych ubraniach odważyła się podejść do eleganckiej kobiety. Dama miała na sobie szmaragdowy płaszcz i biżuterię, która lśniła w zimnym listopadowym świetle. Ale gdy dziewczynka chwyciła jej dłoń i wskazała na złoty pierścionek, wszystko się zmieniło. Moja mama ma taki sam pierścionek, e, powiedziała dziewczynka wielkimi oczami. Mężczyzna w czarnym garniturze za plecami kobiety chciał odsunąć dziecko, ale milionerka uniosła rękę, by go powstrzymać. Bo w tej chwili, patrząc na pierścionek na własnym palcu, kobieta zobaczyła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Na wewnętrznej stronie tego pierścionka było wyryte imię. Imię, które znały tylko dwie osoby na świecie. A jedna z nich zmarła trzydzieści lat temu. Jeśli jesteś gotowy na tę historię, napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Ten listopadowy poranek zaczął się jak każdy inny dla Heleny Kowalskiej. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat, z majątkiem szacowanym na ponad pięćdziesiąt milionów złotych, jej życie wydawało się idealne z zewnątrz. Willa na Mokotowie, luksusowe samochody, wakacje w Monako. Wszystko to było symbolem sukcesu, który budowała przez dziesięciolecia. Ale każdego ranka, gdy budziła się w swoim ogromnym i pustym łóżku, Helena czuła ten sam tępy ból w piersi. To samo pytanie, które prześladowało ją od trzydziestu lat. Co by było, gdyby postąpiła inaczej? Tego dnia Helena miała spotkanie z dyrektorem Filharmonii Narodowej w sprawie ważnej darowizny. Jak zwykle towarzyszył jej Marek, jej kierowca i ochroniarz. Mężczyzna w czarnym garniturze był dyskretny, ale czujny, zawsze z oczami szeroko otwartymi na każde potencjalne zagrożenie. Ulice centrum Warszawy tętniły życiem pośpiesznych przechodniów. Był to zwykły jesienny dzień, z niebem pokrytym chmurami i zimnym wiatrem, który wdzierał się między stare kamienice. Helena wysiadła z Mercedesa z gracją kobiety przyzwyczajonej do wyższych sfer i poprawiła swój szmaragdowy płaszcz. Jej ulubiony kolor, kolor nadziei, którą dawno straciła. Wtedy właśnie zauważyła dziewczynkę. Dziecko nie mogło mieć więcej niż osiem lub dziewięć lat. Jej ubrania były stare i zbyt cienkie jak na ten mróz. Musztardowy sweter z postrzępionymi brzegami i spódniczka, która kiedyś była niebieska, ale teraz wyblakła od zbyt wielu prań. Włosy zwisały w nieuczesanych kosmykach, a na policzku miała ślady brudu, jakby spała na ulicy. Ale jej oczy, te wielkie, intensywnie zielone oczy, przykuły Helenę do miejsca.
Dziewczynka podeszła niepewnymi krokami, patrząc z fascynacją na biżuterię lśniącą na dłoniach eleganckiej kobiety. Helena była przyzwyczajona do żebraków, którzy podchodzili prosząc o pieniądze. Zazwyczaj Marek odprawiał ich grzecznie, ale stanowczo. Ale coś w spojrzeniu tego dziecka kazało jej się zawahać. Gdy dziewczynka chwyciła jej dłoń i wskazała na pierścionek, Helena poczuła dreszcz przebiegający po kręgosłupie. Nie był to agresywny gest, ale pełen dziecięcego zdumienia, rozpoznania. Słowa dziewczynki spadły jak grom. Jej mama miała taki sam pierścionek. Jak to możliwe? Ten pierścionek został wykonany na zamówienie, był unikatem zaprojektowanym specjalnie dla Heleny przez najsłynniejszego jubilera w Warszawie ponad trzy dekady temu. Marek zrobił krok do przodu, gotowy interweniować, ale Helena powstrzymała go ruchem ręki. Pochyliła się ku dziewczynce z sercem bijącym mocno w piersi. Zapytała dziecko o matkę, o pierścionek, o to, jak wygląda. Dziewczynka odpowiedziała z niewinnością właściwą jej wiekowi, opowiadając o mamie, która pracuje w fabryce i ma złoty pierścionek z zielonym kamieniem, dokładnie taki jak ten na palcu pani. Powiedziała, że mama czasem płacze, patrząc na niego i że kiedyś powiedziała jej, że pierścionek był od kogoś bliskiego, kogoś dawno utraconego. Helena poczuła, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Poprosiła dziewczynkę, żeby pokazała jej wnętrze pierścionka, który nosiła. Tam, wyryte małymi, eleganckimi literami, było jedno słowo – gwiazdka. To było przezwisko, którego używała tylko jedna osoba na świecie, osoba, którą uważała za zmarłą od trzydziestu lat, jej córka. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci był najtrudniejszy w życiu Heleny. Miała czterdzieści dwa lata i właśnie rozwiodła się z mężem, brutalnym alkoholikiem, który zamienił jej małżeństwo w koszmar. Po latach przemocy w końcu znalazła odwagę, by odejść, zabierając ze sobą dwunastoletnią córkę, Zosię. Ale wolność przyszła z ceną. Były mąż, Tadeusz, nie zaakceptował rozwodu. Śledził je, groził, uniemożliwiał im normalne życie. Pewnej październikowej nocy, gdy Helena wróciła z pracy, zastała puste mieszkanie. Zosia zniknęła, a na stole leżała kartka od Tadeusza. Jeśli ja nie mogę jej mieć, ty też nie będziesz jej miała. Nastąpiły tygodnie koszmaru. Policja szukała bezskutecznie. Tadeusz został znaleziony martwy w rowie na obrzeżach Łodzi, z alkoholem we krwi i samochodem rozbitym na drzewie. Ale Zosi ani śladu. Helena wydała wszystko, co miała, na prywatnych detektywów, na desperackie poszukiwania w całym kraju. Nic, jakby jej córka wyparowała.
Po roku władze zamknęły sprawę. Zosia Kowalska została oficjalnie uznana za zmarłą, ale Helena nigdy w to nie uwierzyła. Matka czuje, tak powtarzała sobie każdej nocy, gdy nie mogła zasnąć. Matka wie, kiedy jej dziecka nie ma już na tym świecie, a ona czuła gdzieś w głębi duszy, że Zosia żyje. Lata mijały. Helena zbudowała imperium biznesowe, zamieniając ból w ambicje. Pieniądze przyszły, sukces przyszedł, ale nic nie wypełniło pustki w jej duszy. Nadal szukała, zatrudniając detektywów rok po roku, śledząc każdą najcieńszą nić nadziei. A teraz, trzydzieści lat później, brudna dziewczynka z ulicy mówiła jej o pierścionku, który nie powinien istnieć w więcej niż jednym egzemplarzu. Helena poprosiła dziewczynkę, żeby zaprowadziła ją do matki. Dziecko zawahało się, wyraźnie przestraszone. Nie wolno jej rozmawiać z obcymi, powiedziała. Mama się zdenerwuje, jeśli się dowie. Marek interweniował, sugerując Helenie, żeby zadzwoniła na policję, żeby załatwić sprawę oficjalnie. Ale Helena nie chciała czekać ani sekundy dłużej. Czekała trzydzieści lat, ani chwili więcej. Wyjęła z torebki całą gotówkę, jaką miała, kilka tysięcy złotych, i podała dziewczynce. Powiedziała, że nie chce skrzywdzić jej mamy, że chce tylko z nią porozmawiać. Obiecała, że wszystko będzie dobrze. Dziewczynka spojrzała na pieniądze wielkimi oczami. Prawdopodobnie nigdy nie widziała tyle pieniędzy naraz. Potem podniosła wzrok na Helenę i z powagą niezwykłą jak na swój wiek powiedziała, że zaprowadzi panią do mamy, ale tylko jeśli pani obieca, że nie będzie dla niej zła. Helena obiecała. I w tej chwili poczuła, że całe jej życie zmierza ku punktowi kulminacyjnemu, na który czekała przez trzy dekady. Czarny Mercedes wyglądał zupełnie nie na miejscu na ulicach Pragi Północ. Szare bloki wznosiły się jak betonowe szkielety z odrapanymi fasadami i wybitymi oknami. Bose dzieci biegały między rozrzuconymi śmieciami, a mężczyźni o twardych spojrzeniach palili na rogach, obserwując luksusowy samochód z ciekawością pomieszaną z wrogością. Helena patrzyła przez szybę ze ściśniętym sercem. Tutaj mieszkała być może jej córka? W tej biedzie, w tym brudzie? Jeśli to prawda, jeśli Zosia przeżyła wszystkie te lata w takich warunkach, wina była jej, tylko jej, za to, że jej nie znalazła. Dziewczynka, która, jak się okazało, miała na imię Kasia, wskazała dziesięciopiętrowy blok, bardziej zniszczony niż pozostałe. Powiedziała, że mieszkają na siódmym piętrze, ale winda nigdy nie działa. Helena wysiadła z samochodu bez wahania, ignorując protesty Marka o bezpieczeństwie i protokole. Wspinali się po ciemnych i brudnych schodach, mijając pomalowane ściany i smród moczu.
Helena nie zatrzymywała się, choć jej siedemdziesięciodwuletnie kolana bolały z każdym stopniem. Czymże był fizyczny ból w porównaniu z tym, co czuła przez ostatnie trzydzieści lat. Dotarli przed chwiejne drzwi z obłażącą farbą i dziurą tam, gdzie powinien być wizjer. Kasia zapukała w specyficzny rytm, prawdopodobnie umówiony sygnał. Minęło kilka długich sekund. Potem zamek zgrzytnął i drzwi się otworzyły. Kobieta, która pojawiła się w progu, była szczupła, niemal wychudzona, z siwymi włosami zebranymi w niedbały kok i głębokimi zmarszczkami na twarzy. Miała na sobie starą, wypłowiałą sukienkę i fartuch kuchenny, ale jej oczy, te same zielone oczy co Kasia, co Helena, zatrzymały się na gościach z wyrazem czystej grozy. Przez kilka chwil nikt się nie ruszył, nikt nie oddychał. Helena rozpoznała ją natychmiast. Trzydzieści lat i całe życie cierpienia nie mogły wymazać twarzy dziecka, które urodziła i straciła. Zosia, jej córka, żywa. Zosia próbowała zatrzasnąć drzwi, ale Helena była szybsza. Wsunęła stopę w szparę i wykrzyknęła jej imię. Nie Zosia, ale Gwiazdka, pieszczotliwe przezwisko, które jej dała, gdy była mała. I wtedy, po raz pierwszy od trzydziestu lat, Helena zobaczyła łzy w oczach swojej córki. Mieszkanie było małe i ubogie. Dwa pokoje, służące jednocześnie za sypialnię, salon i kuchnię. Meble były stare i zużyte, ale wszystko było czyste i uporządkowane, dowód codziennej walki z biedą. Helena siedziała na chwiejnym krześle naprzeciwko córki, którą uważała za zmarłą. Kasia została wysłana do sąsiadów pod pretekstem, że dorośli muszą porozmawiać. Marek został na zewnątrz, na straży, choć w tej okolicy jego obecność była bardziej prowokacją niż ochroną. Zosia opowiadała, a każde słowo było jak gwóźdź wbijany w serce Heleny. Po tym, jak Tadeusz ją porwał, zawiózł ją do swojej siostry w Gdańsku. Kobieta nienawidziła rodziny Heleny i z radością ukrywała Zosię. Kiedy Tadeusz zginął, Zosia miała dwanaście lat i była przerażona, przekonana, że matka ją porzuciła, że nigdy jej nie kochała. Ciotka mówiła jej, że Helena ułożyła sobie życie na nowo, że wyszła ponownie za mąż i nie chciała już słyszeć o córce z pierwszego małżeństwa. Kłamstwa, wszystko. Ale skąd dwunastoletnie dziecko miało znać różnicę?
Lata mijały. Zosia dorastała w biedzie, bez wykształcenia, bez możliwości. W wieku osiemnastu lat uciekła od ciotki i wróciła do Warszawy, mając nadzieję odnaleźć matkę. Ale Helena się przeprowadziła. Zmieniła nazwisko po małżeństwie biznesowym.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Zniknęła z wszelkich rejestrów dostępnych dla młodej kobiety bez środków. Zosia nie poddała się. Szukała latami, pracując w fabrykach i sprzątając domy, oszczędzając każdy grosz, żeby kogoś zatrudnić do pomocy. Ale nic nie działało. W końcu porzuciła nadzieję. Wyszła za mąż za mężczyznę, który okazał się równie brutalny jak jej ojciec. Miała troje dzieci, z których dwoje zmarło. Jedno na chorobę, drugie w wypadku. Kasia była wszystkim, co jej zostało. I pierścionek. Pierścionek, który znalazła w pudełku ze starymi rzeczami Tadeusza i który zachowała jako jedyne połączenie z przeszłością, z matką, którą straciła. Helena słuchała z łzami spływającymi po policzkach. Każde słowo było torturą, każdy szczegół potępieniem. Jej córka cierpiała straszliwie, przez lata, podczas gdy ona budowała imperium biznesowe i opłakiwała swoją stratę w luksusowych willach. Kiedy Zosia skończyła opowiadać, w pokoju zapadła ciężka cisza. Na zewnątrz dzieci bawiły się w błocie, a psy szczekały w oddali. Świat toczył się dalej, obojętny na dramaty rozgrywające się za zamkniętymi drzwiami. Helena wyciągnęła rękę i dotknęła swojej córki. Pierwszy dotyk od trzydziestu lat. Zosia drgnęła jak zranione zwierzę, ale nie cofnęła się. Przeszłość już nie miała znaczenia, szepnęła Helena. Nie miało znaczenia, kto zawinił i kto cierpiał bardziej. Liczyło się tylko to, że się odnalazły i że od tej pory nic i nikt już ich nie rozdzieli. Następne tygodnie były najtrudniejsze w życiu ich obu. Helena chciała przenieść Zosię i Kasię do willi na Mokotowie, dać im cały luksus, którego los im odmówił, ale Zosia opierała się z nieoczekiwanym uporem. Nie chciała jałmużny, powiedziała. Nie chciała być przedmiotem litości kobiety, którą ledwo znała. Trzydzieści lat zbudowało między nimi mur, a tego muru nie można było zburzyć pieniędzmi i wielkimi gestami. Helena próbowała zrozumieć. Zatrudniła terapeutę rodzinnego, specjalistę od późnych zjednoczenia i złożonych traum. Sesje były bolesne. Lata gniewu, żalu, pytań bez odpowiedzi wypływały na powierzchnię jak lawa z uśpionego wulkanu.
Zosia oskarżała Helenę, że nie szukała jej wystarczająco. Helena broniła się, mówiąc, że wydała fortunę na detektywów. Zosia odpowiedziała, że fortuna dla Heleny nie znaczyła nic, że gdyby naprawdę chciała, znalazłaby ją. Helena płakała i mówiła, że każda noc z ostatnich trzydziestu lat była koszmarem. Zosia odpowiedziała, że jej też, tyle że ona nie miała jedwabnych materacy, na których mogłaby płakać. Kasia obserwowała to wszystko mądrymi oczami, jak na swój wiek. Ta dziewczynka, wychowana w biedzie, miała dojrzałość, której bogate dzieci nigdy nie zdobywają. To ona pewnego wieczoru, po burzliwej kłótni, wzięła obie za ręce i powiedziała, że nie chce już widzieć ich płaczących. Powiedziała, że ma babcię i mamę i że to więcej niż kiedykolwiek miały. Powiedziała, że przeszłość już nie ma znaczenia, że istnieje tylko przyszłość. Słowa dziewięcioletniego dziecka zatrzymały je obie. Spojrzały na siebie matka i córka, obce, a jednak połączone krwią, i w oczach drugiej zobaczyły to samo desperackie pragnienie naprawienia tego, co zostało zniszczone. Od tego czasu rzeczy zaczęły się zmieniać. Nie z dnia na dzień, nie cudownie, ale stopniowo, jak rana, która goi się z cierpliwością i troską. Zosia zgodziła się przeprowadzić do przyzwoitego mieszkania, opłacanego przez Helenę, ale na jej nazwisko. Odmówiła willi, odmówiła ostentacyjnego luksusu, ale zaakceptowała solidny dach nad głową i dobrą szkołę dla Kasi. To był kompromis, pierwszy krok na długiej drodze. Helena zaczęła spędzać więcej czasu z wnuczką niż z interesami. Odkryła, że Kasia jest niezwykłym dzieckiem, inteligentnym, ciekawym, z talentem artystycznym, którego nikt wcześniej nie rozwijał. Zatrudniła dla niej nauczycieli rysunku, muzyki, języków obcych. Nie z litości, ale z miłości, miłości babci, która nadrabiała stracony czas. I powoli, bardzo powoli, także Zosia zaczęła się otwierać. Zaczęła opowiadać o straconych latach, o skradzionym dzieciństwie, o porzuconych marzeniach. A Helena słuchała, godzina po godzinie, pochłaniając każde słowo jak karę i błogosławieństwo jednocześnie. Miesiące mijały jak woda w rzece, która w końcu znalazła swoje koryto. Helena zrezygnowała z wielu obowiązków biznesowych, delegując odpowiedzialność zaufanym ludziom. Po raz pierwszy od dekad pieniądze i sukces nie były jej priorytetem. Rodzina stała się centrum jej wszechświata.
Kasia rozkwitała pod uwagą i miłością, którą otrzymywała. W nowej szkole nauczyciele odkryli błyskotliwą uczennicę z głodem wiedzy, który bieda trzymała w niewoli przez lata. Dziewczynka, która żebrała na ulicach, uczyła się teraz francuskiego i malarstwa, a jej marzenia sięgały daleko poza mury dzielnicy Praga. Zosia także zaczęła się odmieniać. Zmarszczki na jej twarzy wydawały się łagodniejsze, oczy mniej nawiedzone przez cienie. Znalazła pracę w jednej z firm Heleny, nie z litości, ale dlatego, że na to zasługiwała. I po raz pierwszy w życiu odkrywała, jak to jest pracować bez lęku przed jutrem. Rok później, w dniu urodzin Heleny, wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Przyjęcie zostało zorganizowane w ogrodzie willi na Mokotowie. Intymna uroczystość, tylko z najbliższą rodziną. Zosia i Kasia przyszły, ubrane w nowe sukienki kupione specjalnie na tę okazję. Nie były już obcymi sprzed roku, były rodziną. Po wyjściu gości trzy pokolenia zostały same w wielkim salonie. Helena siedziała w swoim ulubionym fotelu, patrząc na portrety na ścianach, wspomnienia długiego i skomplikowanego życia. Zosia i Kasia siedziały na kanapie jedna obok drugiej, tak podobne, że każdy rozpoznałby ich więź. Kasia zerwała się na nogi i pobiegła do torby. Wróciła, trzymając w ręku małe pudełeczko, niezgrabnie zapakowane w kolorowy papier. Podała je babci z nieśmiałym uśmiechem. Helena otworzyła pudełko drżącymi palcami. W środku był pierścionek. Nie oryginalny, ale nowy, wykonany przez Kasię na zajęciach z jubilerstwa, które teraz uczęszczała. Był prosty, nieoszlifowany, wyraźnie zrobiony dziecięcymi rękami. Ale na wewnętrznej stronie wyryte było to samo słowo gwiazdka. Helena podniosła wzrok na wnuczkę, potem na córkę z oczami pełnymi łez. Zosia wyjęła z kieszeni oryginalny pierścionek, ten, który przechowywała przez trzydzieści lat. Położyła go obok nowego na dłoni Heleny. Dwa pierścionki, dwa pokolenia, ta sama miłość. Powiedziała, że zrozumiała w ostatnim roku, że pierścionek nigdy nie był o złocie ani drogich kamieniach. Był o więzi, o obietnicy matki, że zawsze będzie przy córce. I nawet jeśli życie je rozdzieliło, nawet jeśli lata cierpienia naznaczyły je obie, ta obietnica nigdy nie umarła. Helena przytuliła je obie, córkę i wnuczkę, i w tym uścisku poczuła, że wszystkie te trzydzieści lat bólu topnieje, zastąpione czymś czego już nie miała nadziei poczuć. Nadzieją. Na zewnątrz słońce zachodziło nad Warszawą, malując niebo w odcieniach pomarańczy i różu. W ogrodzie willi róże, które Helena posadziła ku pamięci zmarłej córki, kwitły mimo późnej jesieni, jako dowód, że życie zawsze znajdzie drogę powrotną ku światłu. Na stole w salonie oba pierścionki lśniły obok siebie, stary i nowy, przeszłość i przyszłość, ból i uzdrowienie. I gdzieś w głębi duszy Helena wiedziała, że ich historia nie kończy się tutaj, dopiero się zaczynała. W dniach, które nastąpiły, Helena zrobiła coś, czego nigdy nie planowała. Skontaktowała się z prawnikami i zmieniła testament, zostawiając wszystko córce i wnuczce. Nie jako spadek, ale jako zwrot. Wszystko, co zbudowała w tych trzydziestu latach samotności, było w gruncie rzeczy próbą wypełnienia pustki. Teraz ta pustka została wypełniona tym, co naprawdę się liczyło. Zosia protestowała na początku, mówiąc, że nie potrzebuje majątku, że wszystkim, czego pragnęła, było odnalezienie matki, ale Helena wyjaśniła, że każde zarobione euro było naznaczone jej nieobecnością. Każdy sukces był przyćmiony pytaniem, co teraz robi Zosia. Każde osiągnięcie było puste bez kogoś, z kim można by się nim podzielić. Teraz wreszcie miała z kim dzielić wszystko. Kasia wciąż rosła i rozkwitała, przekształcając się z brudnej dziewczynki z ulicy w obiecującą młodą kobietę. Kiedy skończyła dziesięć lat, urządziły wielkie przyjęcie w ogrodzie willi, pierwsze prawdziwe przyjęcie w jej życiu. Patrzyła na kolorowe balony i tort ze świeczkami, a potem odwróciła się do babci i mamy i powiedziała, że to najpiękniejszy prezent, jaki kiedykolwiek dostała. Nie tort, nie prezenty, ale one, jej rodzina. Helena poczuła, jak jej serce wypełnia się radością, której nie znała od trzydziestu lat. Spojrzała na dwa pokolenia, które kontynuowały jej krew i duszę i zrozumiała, że wszystkie cierpienia, wszystkie nieprzespane noce, wszystkie łzy płynące w samotności miały sens. Sprowadziły je z powrotem do siebie i to było wszystko, co się liczyło. Jeśli zostałeś do końca, dziękuję z całego serca. To, że tu jesteś, znaczy dla mnie ogromnie wiele. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zostaw polubienie. To znak, że tę historię warto opowiadać. A jeśli chcesz wesprzeć tworzenie nowych historii, które dotrą do innych dusz, możesz to zrobić przez małą darowiznę za pomocą przycisku Super Thanks poniżej. Dziękuję za każdy gest wsparcia. Do zobaczenia w następnej historii.